Witajcie przywoływacze, z tej strony Niedźwiedź i mam dla was garść informacji z Demacii, czyli co wydarzyło się ostatnimi czasy w League of Legends. Zapraszam. Słyszeliście o remake'u Ani? Pewnie każdy słyszał. Czy widzieliście jednak ją w grze? Ja nie, dlatego przypominam wam jednak w newsie, że Ania jest już odświeżona i czeka na Instalocka, ponieważ w kolejce czekają jeszcze inne postacie takie jak Trundle, Twitch czy Evelynn. Zbliża się nowy chiński rok, a także wróci z nim moc podarunków znana nam ze świąt, czyli Gift Center. Znowu dostanę jakiegoś skina, prawda? Bo skinów będzie co niemiara, sami zobaczcie. Pamiętacie gest pana Władysława Kozakiewicza? Chyba każdy. Mogliśmy go uświadczyć na jemie w Katowicach po wygranej Gambit Gaming bądź starego Moscow pięć. Diamond Proxa poniosły trochę emocje, a potem były tylko przeprosiny, bo te emocje i radość z wygranej z tak dobrą drużyną, tłumaczył się Diamond Prox.
Earlier on that you're not very proud of, and I know that you would like to say something.
Yeah. Uh, at first, I want to apologize uh, about my action after the game against uh, Azubu Frost.
Oglądaliście zawody w Warszawie? Na pewno tak. Pewno utkwił wam jeden moment z zawodów, czyli Body Slam Shusheya.
<laughs> Oh my word, Hosan just gets floored by the chest bump.
Na koniec trochę technikalów. W grze ujrzymy nowy item, który będzie stakował nam armor i A P i z którego będziemy mogli zrobić naszą kochaną klepsydrę Zonię, tak zwaną. A także ma powrócić stary nowy system dołączania do kolejki, czyli nie będziemy musieli już klikać akceptuj i będziemy od razu w grze. To by było na tyle w tym wydaniu informacji z Demacii. Liczę, że na obiektywną ocenę i pamiętajcie, uważajcie na body slamy.